Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i witam was w kolejnym, jakże przez was długo wyczekiwan... wyczekiwanym odcinku komputerowej gratki. Eee, dzisiaj wybierzemy się w trochę zimowe miejsce, a raczej to zima przybędzie do tęczowej polanki. To będzie taka przyjemna odmiana, cicho, e, przyjemna odmiana od tego, co się dzieje na zewnątrz, czyli upałów, jakie teraz są w Polsce. E, no dobra, nie przedłużając, stwórzmy nowe konto, bo na poprzednich już trochę grałem, a raczej próbowałem nagrywać coś dla was, ale jeszcze się nie udało. Może tym razem będziemy kaktusem. O, kaktus.
Zatwierdź o...
Kaktusy są fajne. Będziemy kaktusem.
Tęczowa polanka wygląda dziś tak świątecznie.
Posłuchajmy, co się stało.
Przyjaciele ubrali już choinkę i przystroili swoje domki w kolorowe ozdoby. Ale tym razem nikt nie cieszy się z dziwnych prezentów, ponieważ Mikołaj, który je przyniósł, okazał się zupełnie fałszywym Mikołajem.
I co my teraz zrobimy? Gwiazdka bez świętego Mikołaja będzie zupełnie niegwiazdkowa.
Nawet najstarszy góral tego nie pamięta, żeby bez Mikołaja zaczęły się święta.
Musimy go odszukać, zanim śnieg zasypie wszystkie ślady.
Posłuchajcie, bądźcie ciszej. Jakieś kroki chyba słyszę.
To to nadchodzi.
Może to prawdziwy Mikołaj? Pi, pi!
Mhm. <gasps> O nie!
Ale z was głuptasy! Naprawdę nie wiecie, że Mikołaja nie ma na świecie?
Tylko, no, jak tak możesz?
Lepiej z bałwanem idźcie na sanki, bo z was są także niezłe bałwanki.
Tylko nie on. Czyli czego się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że to zły, wredny czarodziej Gryziwąs gdzieś przetrzymuje naszego Mikołaja i musimy go uratować, odszukać, zanim coś mu zrobi. Musimy uratować święta. No więc dobra, nie przedłużając, e, chodźmy do Barnaby. Może u niego będzie czekać, na, u niego będzie czekać na nas jakieś zadanie.
Widzę, Barnabo, że nawet w twoim warsztacie jest dzisiaj świątecznie.
Mhm.
No właśnie. I jak to przed świętami jest tu jeszcze dużo do zrobienia.
O tak.
Muszę naprawić lampki na choinkę, poskładać skuter śnieżny, no i odśnieżyć dróżki.
No tak.
Ojej, czy zdążysz to wszystko zrobić w tym roku?
W końcu Barnaba. Tak, wszystko się uda, spokojnie pomożemy mu. Oczywiście Barnaba się zajmuje takim czymś w tęczowej polance, bo Filip raczej nie wygląda na osobę, która by sobie z tym poradziła. Eee, no dobra.
Dzisiaj na pług śnieżny zamieniamy sanki.
Okej.
Czas na odśnieżanie tęczowej polanki.
Okay. Więc musimy pojeździć sobie trochę.
pługiem i powrzucać kule śnieżne do przerębla na środku tęczowej polanki.
Najpierw w lewo, potem w prawo, no i odśnieżone.
Mm-hmm.
Brawo!
Musimy tak takie kółeczko zrobić dookoła.
Tu nie możesz przepychać kuli.
Ojej, no wiem. Nie musisz mi o tym mówić. Wiem, że tam nie mogę, bo jest ściana. E, ja wam też powiem, że wiem, iż nie skończyliśmy jeszcze poprzedniej części, czyli e, Zimowych Szaleństw z Pingwinem, ale, ale w najbliższym czasie myślę, że pojawi się, e, pojawi się na moim kanale mm, ostatnia część.
Przydaje się śnieżny pług do odśnieżania dróg.
Tu nie możesz przepychać kuli.
Oj, no wiem, no nie denerwuj mnie. E, pojawi się nienagrana wcześniej, raczej zaległy odcinek z, e, z Zimowych Szaleństw z Pingwinem i myślę, że go wyedukujemy do końca, jak powinien się zachowywać dobrze wychowany pingwin.
A może z tych wszystkich kul zbuduję?
Tu nie możesz przepychać kuli.
Co tu rozbudować z tych kul? Się przekonamy zaraz. Na razie musimy je zepchnąć mm, tędy.
Raz do tyłu, raz do przodu. Napiłbym się trochę miodu.
No, w taką zimę w sumie... O nie. O nie.
Tu nie możesz przepychać kuli.
O nie. Co ja mam teraz zrobić?
Tu nie możesz przepychać kuli.
Świetnie. Musimy zacząć od nowa. No nie mam, nie ma na to rady.
Najpierw w lewo, potem w prawo, no i odśnieżone.
I kurczaczki, no.
Brawo!
Właśnie tego się boję w tej grze, bo jak trochę za daleko się przejedzie, to powoduje to to, że, że, że no, dzieje się to, co się dzieje i wszyscy giniemy. Trzeba od nowa zaczynać. Ojejku, no. No dobra, trudno.
Raz do tyłu, raz do przodu.
Już nie ma innej opcji, już musimy...
Napiłbym się trochę miodu.
Musimy po prostu jeszcze raz to zrobić i następnym razem uważać na takie...
Tu nie możesz przepychać kuli.
Wiem, no musimy uważać na takie niespodzianki niemiłe. <clears throat>
Przydaje się śnieżny pług do odśnieżania dróg.
Trzeba ostrożnie. W sumie już jak tu jesteśmy, to, to zrobimy tak od razu. Hop, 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 hop. Blum.
A może z tych wszystkich kul zbudujemy wielki ul?
Mm. Tędy. I tutaj wrócimy dookoła, naokoło. I już pozbędziemy się tych kul z tego miejsca. Zostaną nam tylko trzy. Już na spokojnie. Mm, dobra. Teraz musimy tę przepchnąć na środek.
Raz do tyłu, raz do przodu. Napiłbym się trochę miodu.
Yy, nie. Tędy. Też musimy chyba na dół wjechać z tym.
Najpierw w lewo, potem w prawo, no i odśnieżone. Brawo!
Dobra, jeszcze jedna kula nam została. Yy, tutaj. Teraz, żeby nie zepsuć, bo jak teraz zepsujemy, to, moi drodzy, będzie problem, bo będzie trzeba znów zacząć od nowa.
Przydaje się śnieżny pług do odśnieżania dróg.
Mhm.
Gratuluję! Udało się!
Świetnie.
Brawo! Udało ci się zdobyć część stroju Mikołaja.
Okej, pokaż, co tam macie. Buty! Mamy buty świętego Mikołaja. Skoro jesteśmy u Barnaby, to zajrzyjmy jeszcze tutaj,
Ile tu rupi!
bo tu czeka na nas niespodzianka, a, na, a mianowicie będziemy składać skuter śnieżny. Eee, z części tutaj u Barnaby mamy już kadłub, więc przyczepimy go.
Kadłub.
To co jeszcze jest potrzebne, żeby pług działał? Myślę, że kierownica jest niezbędnym elementem. No i przydałoby się też na czymś siedzieć, więc takie oto siedzisko będzie fajne. Czerwone, czerwona strzała, będzie szybkie. E, światło, żeby można było widzieć w ciemności oraz lusterko. I to wszystko chyba.
Hmm, jeszcze czegoś tu brakuje.
A, no tak, potrzebuję jeszcze o takie żółte, ładne. E, szybę, żeby śnieg nam w oczy nie, nie sypał, jak będziemy szybko jechać.
Szyba.
Doskonale! Zadanie wykonane!
Będziemy zasuwać po śnieżnej, śnieżnej tęczowej polance.
Zapamiętaj dobrze, bo to ważna sprawa. Z prądem niebezpieczna może być zabawa.
E, tak, jak tam gadasz.
Proszę odsunąć się od komina, gdy się Mikołaj na niego wspina.
Radio.
Nie obawiajcie się, drogie dzieci, da sobie radę. Może nie zleci.
Mhm. No spoko, fajna historyjka. Żegnamy się teraz z Barnabą i lecimy do myszki Tosi, u której to jest jakaś fabryka.
Coś mnie dziwnie kręci w nosie.
Tak pachną korzenne przyprawy.
Hmm?
To dzięki
Czy my będziemy u Tosi piec ciasteczka?
Czy naprawdę do pieczenia pierników potrzebna jest taka fabryka?
Tak!
Oczywiście, że jest potrzebna taka fabryka. Dobra, co my tu mamy? Co to jest? A, tutaj się pewnie kształty robi. Tu mamy czekoladę i lukier. A tu pewnie jest ciasto. Tak. No nie, zepsułem. Jeszcze raz. No nie! Nie! No proszę, upiekliśmy kawałek. Nie mamy grzybka. Świetnie. Marnujemy tyle ciasta. Ale mam serduszek. Serduszek, serduszek, mamy serduszek.
Czekolada.
Mam serduszko, zrobimy z niego pierniczka z czekoladą. No jak można marnować?
Wspaniale!
Mamy gwiazdkę. Gwiazdkę z czekoladą potrzebujemy.
Czek.
Świetnie!
Ale księżyca już nie mamy. Księżyc... Idź mi stąd. Idź mi, idź mi stąd. Mamy za to gwiazdkę z czekoladą.
Czekolada.
I zostały nam tylko dwie.
Doskonale!
Nie mamy, a może uda nam się jeszcze raz. O! Co? Czemu to jest ciastko w kształcie piernika? Fu! Piernik w kształcie grzyba. Okej. Mamy serduszko. Kto by chciał jeść?
Czekolada.
Czy ktokolwiek z was w ogóle widział kiedyś pierniki w kształcie grzybu?
Doskonale!
A! Napiszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek jedliście, bo ja nie widziałem pierników w kształcie grzybów. Jestem ciekawy, czy po prostu takie istnieją, czy jest to wymysł mm, opatentowany przez e, tęczową polankę. Przez Tosię. Może. Może tak być, że to ona tak opatentowała i tylko ona takie tworzy.
Wspaniale!
Czekolada.
Ale piernik grzyby? Nie. No niby grzyby są.
Świetnie!
Nie! Nie. No właśnie, grzyby są. Grzyby są niby świątecznymi, mm, świąteczną potrawą i są jakieś zupy grzybowe, albo pierniki. No nie wiem. Teraz potrzebujemy serduszka z lukrem.
Luk.
Wspaniale!
Znowu przy... Mm, nie zdążyłem. Znowu grzyby. Okej, ostatnia gwiazdka z czekoladą i zostały nam tylko dwa ciasteczka, dwa pierniki.
Czekolada.
Świetnie!
E, tylko teraz je trzeba znaleźć, no właśnie, trafić na serduszka. O, serduszka z lukrem, już jeszcze.
Lukier.
Jeszcze tylko jedno nam mm, jest potrzebne.
Bardzo dobrze!
Ale nie gwiazdka, nie księżyc, tylko taki najprostszy kształt serduszka.
Lukier.
Wspaniale! Jestem z ciebie dumna.
Czy to jest kolejna... Tak! Udało się. Mamy kolejną część stroju Mikołaja.
Kubrak Mikołaja.
Kubrak. Mamy kubrak i mamy buty. No okej. Co tu jeszcze mamy ciekawego u Tosi? Hmm. Hmm.
Nasza choinka nawet...
Możemy brać choinkę. O, są takie te, takie, takie laski. Dawno takich nie widziałem, chyba kiedyś takie były. Takich już się, teraz już się, już się chyba takich nie, nie wiesza. A może się wiesza? Może u was się takie wieszą? Mi się takich nie wieszało. Mamy też... O, ciasteczko. O, wiem. Zrobimy, zrobimy takie fajne drzewko ze słodyczami, z ciasteczkami, cukierkami. O, fajne. I oczywiście na wierzch gwiazda. Gwiazda na wierzch, nie aniołek, gwiazda. O, śliczna. Ej, taką choinkę chciałbym mieć. Taka choinka byłaby fajna.
Doskonale!
Można byłoby ją skubać po świętach.
Zadanie wykonane.
<laughs> Dobra. Więc mamy już e, załatwione kubrak, załatwione buty, zrobiliśmy, ubraliśmy choinkę, stworzyliśmy skuter.
Mam tu
Myślę, że to jest całkiem sporo jak na jeden odcinek.
Układ.
E, więc wracamy do tęczowej polanki i myślę, że na tym skończymy. Więc widzimy się już niedługo. Może w Szaleństwach z Pingwinem, może w Fałszywym Mikołaju. Ale nowy odcinek myślę, że już pojawi się w tym tygodniu. Tak, więc wyczekujcie, wyczekujcie. Nie, w tym tygodniu nie, bo już jest weekend, więc na początku przyszłego.
Wiadro do wiadra, czajnik do ramy.
A może jutro?
Gramy czy bąki zbijamy?
Może w niedzielę coś się pojawi? Papatka, jak ty się wyrażasz? E, no więc do zobaczenia. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i pa pa!